Witam w Bystrej z Jadzią na turystyce. Hej!
No hej, hej. Nie wiem, co mam. Prosiłam cię nie kręcić. Nie chcę mi się mówić. Pięknie. Ale to jest wspaniale.
No cudownie jest w twoich terenach. Opowiedz coś o swoich tutaj rejonach.
Nie wiem, ja nie tutejszy. Pięknie i tyle. Nie ma to jak góry.
Rejon Bystrej, Góra Klimczok. Po prawej stronie bezpośrednie ujęcie wody powierzchniowej z rzeczki Białka. Czysta górska woda nadająca się bezpośrednio do picia. Cudowne tereny. 12 grudnia tutaj w górkach wyżej już śnieg zawitał. Czyste powietrze, wspaniały wypoczynek. Idziemy dalej, pojedziemy zaraz w rejon Żywca. Dalej zwiedzać tereny.
Ale super, nie? Cieplutko tutaj jest. Jeśli ktoś ma ochotę na dobry odpoczynek, to zapraszamy tutaj w nasze górki. Jest super. Można się odprężyć, odpocząć, zrelaksować. Piękna sprawa, prawda, Rysieńku? <laughs> No. No nic dodać. No co my możemy opowiadać? To trzeba tutaj być i przeżyć. Zrozumieć. Każdy powinien spróbować. I to o każdej porze roku. Jest tutaj cudownie. Po codziennych trudach, problemach, super odpoczynek. Ale się cieplutko zrobiło. <clears throat> Uważaj, żebyś się nie poślizgnął. Tak się martwiłam, bo miał sypać śnieg mocny, nie? Myślałam, że nam się już nie uda gdzieś przespacerować, bo gdyby była bardzo brzydka pogoda. Ale super, ogólnie jest dobrze.
Wspaniałe tereny na spacerki, szczególnie na kijki o każdej pory roku. Wypoczynek, Bystra, koło Bielska Białej. Cudowne, cudowne, urokliwe tereny. Zdrowie, aktywny wypoczynek, pozytywne myślenie. I tu się nabiera dalszych sił do pracy. Dziękujemy, zapraszamy. Powodzenia życzymy.
I zapraszamy na następny filmik. Jak będziemy znowu na takiej miłej wycieczce, to znowu zaprezentujemy nowe obszary. Do widzenia.
Dziękujemy.
Proszę.